Kochani, jesteśmy na rynku w Jaworznie. Dziś ponownie odwiedzamy panią Bożenę Kanię i jej sklep Kleks. Ale to z innego powodu. Chcemy wręczyć nagrodę za zajęcie trzeciego miejsca w konkursie na najlepszego sprzedawcę Jaworzna. Powiem wam szczerze, że to zaszczyt znowu się tu pojawić i zaszczyt znowu spotkać się z panią Bożenką. Chodźcie, zobaczymy, jaka będzie jej reakcja, jak nas znowu zobaczy. Chodźcie. Pani Bożenko, no jak my się bardzo cieszymy, że my jesteśmy znowu u pani. Możemy tutaj panią poprosić do nas na chwilkę. Pani Bożenko, a wie pani w ogóle, dlaczego tutaj jesteśmy ponownie dzisiaj?
No tak myślę, że z okazji chyba tego konkursu, prawda?
Tak, tak jest. Pani Bożenko, zajęła pani trzecie miejsce w naszym konkursie na najlepszego sprzedawcę Jaworzna. Serdecznie pani gratulujemy i przed wręczeniem nagród chciałam zapytać o pani takie wewnętrzne odczucia. Spodziewała się pani wygranej? Jak pani ocenia w ogóle cały konkurs?
Nie spodziewałam się wygranej, natomiast jestem bardzo zadowolona. Zawdzięczamy to oczywiście wszystkim naszym klientom, za co serdecznie dziękujemy.
Super, pani Bożenko, no to ta chwila nadeszła w końcu. Już tu pani wręczymy nagrodę. Pani Bożenko, może zacznę najpierw od pięknych kwiatów dla pani z gratulacjami. Tutaj jest dyplom dla pani. Oczywiście nagroda w środku również. Proszę, proszę sobie wziąć. Serdecznie gratulujemy, naprawdę całym sercem. Niech pani się nigdy nie zmienia, niech pani będzie taką osobą, jaką jest. Ludzie to docenili. Jest pani wspaniałym sprzedawcą, nic innego dodać.
Bardzo dziękuję. Dziękuję za wszystko, naprawdę.
No kochani, i to już koniec. Konkurs na najlepszego sprzedawcę zakończył się. Wiecie co, szkoda trochę, bo ja to się do tych ludzi bardzo przywiązałam. Dla mnie był to ogromny zaszczyt, że mogłam ich odwiedzać, że mogłam ich poznać, zobaczyć, jak pracują sprzedawcy. Już powtórzę kolejny raz, brawo wy. Ale wiecie co? Zakończył się konkurs, ale pierwszej edycji. Serdecznie was zapraszam we wrześniu, bo rusza kolejna edycja. Tyle, co wam mogę obiecać, że będzie się działo, kochani, oj, będzie się działo. Podsumowując, serdecznie gratuluję wszystkim sprzedawcom za wzięcie udziału i wam, kochani, za to, że tak prężnie oddawaliście głosy na swoich faworytów. Aha, jeszcze jedno. Pamiętajcie, widzimy się we wrześniu. Pa, pa!